Gość Studia Bałtyk.
dziewięć minut po godzinie ósmej. Roman Kozubek, wicestarosta świdwiński, już w naszym studiu. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry.
Przyjechał pan do nas ze Świdwina. Drogi, jakie są, każdy widzi, ale dzisiaj dla powiatu świdwińskiego radosna chwila, otwarcie drogi powiatowej ulicy, ulic Kolejowej i Lipowej. To drogi w Sławoborzu wyremontowane w ramach programu Schetynówek. Za jaką kwotę, no i co udało się zrobić?
Ogólna wartość, wartość inwestycji milion dziewięćset sześćdziesiąt cztery tysiące, w ramach której wykonaliśmy kapitalną przebudowę tych, tej drogi powiatowej składającej się właśnie z tych dwóch ulic, Lipowej i Kolejowej w Sławoborzu, w tym kolektor sanitarny, kolektor wód opadowych, deszczowych, separatory w najnowszej technologii, przebudowane chodniki, przebudowane zjazdy na posesję, jak również przebudowany pas jezdny z podbudową, z wymaganymi technologicznie warstwami wyrównawczymi i ścieralnymi.
Czyli sporo się udało zrobić, remonty dróg zawsze cieszą. Nieco mniej cieszy sytuacja, w której po tych drogach coś przestaje jeździć. P K S Świdwiński pierwszego listopada zawiesił, a w zasadzie zlikwidował wszystkie kursy od lipca. Spółka była w upadłości. W jaki sposób w tej chwili przewozy zbiorowe są na terenie powiatu realizowane?
Istotnie z dniem pierwszego listopada na wszystkie linie wszedł P K S Gryfice. Doszło do pewnej korekty częstotliwości kursów, żeby utrzymać minimum rentowności, bo to, co było przyczyną, jedną z przyczyn upadku P K S Świdwin, to była nierentowność przewozu osób. Wiele linii było po prostu poniżej koszt, poniżej kosztów i również rodząca się silna konkurencja nowych, mniejszych podmiotów. Także przeszliśmy płynnie, żeby utrzymać, żeby, żeby zabezpieczyć przewóz osób w powiecie świdwińskim. Z dniem pierwszego listopada objął tą działalność P K S Gryfice, ale mamy również mniejszych przewoźników, coraz silniejszych, trzech, którzy konkurują również z P K S-em i te potrzeby przewozu, transportu osób są zabezpieczone. Na pewno będziemy nadal czuwać, żeby tam, gdzie jest to możliwe, również polepszać ten stan transportowy. Dodam jeszcze, że również funkcjonują dotychczas obsługiwane przez P K S Świdwin, a w porozumieniu biznesowym z P K S-em Szczecineckim linie dalekobieżne Połczyn-Zdrój Szczecin, Świdwin Chojnice czy Świdwin Szczecinek Kołobrzeg.
Mówi pan o tym, że udało się utrzymać to połączenie, ale powiat świdwiński od dwa tysiące jedenastego roku walczył, czy starał się o przejęcie P K S-u Świdwin po to, żeby poza utrzymaniem połączeń udało się także utrzymać miejsca pracy. Kilkadziesiąt osób straciło zatrudnienie.
Tak, również nastąpiły zwolnienia w wyniku naturalnych odejść związanych z przejściem na emerytury czy inne zabezpieczenia. Pracownicy odchodzący otrzymują, ale trzeba powiedzieć również, że P K S Gryfice blisko dwadzieścia osób z personelu P K S-u Świdwin przejął, w tym piętnastu kierowców.
A dlaczego nie udało się powiatowi P K S-u przejąć? W dwa tysiące jedenastym roku radni powiatowi przyjęli taką uchwałę intencyjną, aby od Skarbu Państwa tę spółkę przejąć. Chcieliście państwo współpracować w tej materii z gminami.
Tak. Zasadniczą przyczyną było, było stanowisko Ministerstwa Skarbu o nieoddłużeniu P K S-u Świdwińskiego. Jego stan zobowiązań na koniec dwunastego roku to ponad trzy miliony złotych, trzy miliony dwieście tysięcy. I zarówno korespondencyjnie, jak i osobiście z panem starostą Mirosławem Majką byliśmy w Ministerstwie Skarbu, gdzie zabiegaliśmy o dokapitalizowanie nie tej spółki poprzez właśnie przejęcie tych zobowiązań, gdyż jako powiat nie byliśmy w stanie przejąć nieodpłatnie udziałów z takimi zobowiązaniami. Tym bardziej, że również zdecydowaliśmy się na rozwiązanie w ochronie zdrowia, jakim jest wariant operatorski prowadzenia naszego szpitala. Zabiegaliśmy również, żeby po komu-, najprostszej komunalizacji, czyli przez skomunalizowanie na mienie powiatu i utworzenie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością powiatowej, żeby weszły do partnerstwa jako udziałowcy również nasze gminy. Tutaj wiedząc, że gminy mają swoje uwarunkowania budżetowe i swoje realne trudności, nie było specjalnej, specjalnej silnej woli do tego, żeby po komunalizacji przez powiat te gminy mogły wejść. Nie było tych silnych deklaracji, ale podkreślam fakt, że takim zasadniczą przyczyną nie komun-, nieskomunalizowania P K S-u przez powiat. To było stanowisko ministra skarbu, który odmówił oddłużenia tej spółki.
Powiedział pan o tym systemie operatorskim, który już obowiązuje w szpitalu w Połczynie Zdroju. We wrześniu to, czy ten system operatorski się utrzyma, wisiało na włosku. Szereg spotkań z przedstawicielami operatora, właśnie z przedstawicielami pracowników. Jednym z warunków, aby Szpitale Polskie, bo ta spółka jest dzierżawcą szpitala w Połczynie Zdroju, nadal dzierżawiły ten szpital, było rozpoczęcie remontu, bo taka była umowa dzierżawy, że spółka zainwestuje w te w obiekty szpitalne. Ten remont się zgodnie z planem rozpoczął. Jak on przebiega i co w ramach tego remontu się w szpitalu wydarzy?
Potwierdzam, spółka jest partnerem niełatwym, ale z tych zobowiązań ma obowiązek się wywiązać.
Ta niełatwość z czego wynika?
No, bym powiedział, z, z, z przyczyn finansowych. Spółka jest zobowiązana do inwestowania, tym wygrała przetarg i to musi robić. I warunek jest jeden, albo to będzie wykonywać i będzie, albo drugi warunek jest taki, że jest, kończymy współpracę. Ale myślę, że ta współpraca będzie nadal trwała. Remont o czasie został rozpoczęty. Aktualnie jest pierwszy etap, jest przebudowane i docelowo będąca w in, będzie w innym miejscu izba przyjęć.
To jest jeden z elementów remontu. Problem tak. ze szpitalem polegał także na tym, że spółka zapowiedziała, iż część oddziałów, chirurgia, ginekologia, pediatria zostaną zamknięte, przeniesione zostaną do szpitala w Drawsku, bo tam jest druga placówka dzierżawiona przez tę spółkę, a w szpitalu połczyńskim powstaną nowe oddziały. Ta decyzja na razie została zawieszona, ale radni powiatu w lipcu wydali zgodę na takie przekształcenie. Tę uchwałę z kolei zaskarżyły do wojewody związki zawodowe. Czy w tej materii jest już jakaś decyzja, czy ta uchwała została utrzymana i spółka, jeżeli będzie chciała, to będzie mogła zawiesić działalność tych oddziałów?
Tak, <clears throat> dopowiem jeszcze, że pierwszym etapem właśnie jest izba przyjęć, która będzie w nowym miejscu z pełnymi wymogami, z podjezdami dla niepełnosprawnych, dla karetek i tak dalej. Ale następnym etapem jest również przebudowanie części oddziału dzisiaj chirurgicznego, następnie utworzenie zakładu opiekuńczo-leczniczego. Także na dzień pierwszego października w szpitalu ma działać nowa izba przyjęć, ma działać oddział wewnętrzny, ma działać oddział pediatryczny, ma działać również zakład opiekuńczo-leczniczy, jak również oddział neurologiczny.
I to jest, to jest przedmiotem uchwały i to jest przeniesione do aneksu do umowy. Ale jeżeli chodzi o stanowisko związków zawodowych, to mamy odpowiedź pana wojewody, że nie dopatrzył się uchybień prawnych, ani formalnych, merytorycznych w uchwale i nie podważył jej ani w części, ani w całości.
Nie, czyli jest możliwość taka, że jeżeli spółka Szpitale Polskie uzna, że mm, no chce jednak zlikwidować te oddziały, to że będzie mogła je zlikwidować, bo e, spółka mówi o tym, że szpital, te oddziały szpitalne przynoszą e, około miliona, półtora miliona złotych straty rocznie.
Tak wynika to ze sprawozdań. Spółka również, tak jest.
No tutaj temu sprzeciwiają się mieszkańcy, panie starosto, pięć, niemal pięć tysięcy podpisów, żeby nie zmieniać kształtu szpitala połczyńskiego.
Tak.
Czy bierzecie to pod uwagę?
Bierzemy to oczywiście pod uwagę i spółka nie przyjęła w rozmowach gabinetowych naszych propozycji, żeby prowadzić przebudowę szpitala, zachowując jego dotychczasowy profil i w pierwszej kolejności otwierać nowe, żeby później naturalnie dochodziło do, w sposób zrozumiały, do pewnych korekt funkcjonowania w synergii z szpitalem drawskim, gdzie również szpitale polskie są operatorem. Dzisiaj trzeba powiedzieć, że musimy mieć świadomość potrzeby pewnych korekt i również obdzielenia się dla populacji czterdzieści osiem tysięcy, które są mieszkańców powiatu świdwińskiego, gdzie mamy otoczenie silnej konkurencji również innych szpitali i bliskość Biał-, szpitala białogardzkiego, kołobrzeskiego, chociażby dla gminy Sławoborze, szpitala drawskiego dla gminy Brzeźno, bliskość również szpitala gryfickiego, to współpraca, synergia, obdzielenie się i uzupełnienie się oddziałami, gdzie pacjent jest zdiagnozowany na, w szpitalu w Połczynie w ramach danych pracowni i okazuje się, że powinien być leczony ortopedycznie, to w ramach, w ramach jednego podmiotu leczniczego, jeżeli on będzie przewieziony na koszt tego szpitala do Drawska i uzyska specjalistyczną pomoc, i odwrotnie, jeżeli będzie neurologiczny pacjent zdiagnozowany w Drawsku i będzie leczył się w Połczynie, to jest ta mądrość dla populacji stu tysięcy mieszkańców, współdziałanie tych dwóch podmiotów i wspieranie się nawzajem da po pierwsze zabezpieczenie medyczne, zabezpieczenie zdrowia naszych mieszkańców, a jednocześnie pozwoli bilansować się tym dwóm podmiotom, a przy inwestycji, do czego są zobowiązane, zapewnić wymagany standard opieki zdrowotnej.
Mówi pan, panie starosto, o synergii, o bilansowaniu się, ale to nie przemawia do mieszkańców, nie przemawia do pracowników, którzy boją się zwolnień, nie przemawia także do władz Połczyna Zdroju, bo pani burmistrz mówi o tym, że dla uzdrowiska istnienie szpitala w takim kształcie, w jakim on istnieje w tej chwili, jest rzeczą podstawową.
Ja myślę, że trzeba mieć świadomość zmian technologii medycznych, szczegółowości opieki medycznej i nasze życie ulega ciągłym zmianom. Uważam, że mądrością jest zrozumienie potrzeby korekt, że uzupełnianie się nawzajem jest lepszą przyszłością niż trwanie na siłę przy tym tylko, co jest. I trzeba zwrócić uwagę również na to, że potrzeby chirurgiczne, potrzeby pediatryczne będą w sposób ambulatoryjny nadal zabezpieczane. Te zabiegi trudne, które wymagają specjalistycznych działań chirurgicznych, gdzie potrzebny jest wysokiej klasy blok operacyjny, to, to dzisiaj nikt nie będzie się godził na to, żeby w jego, w jego rozumieniu warunki, których on nie akceptuje, przyjmował do, godził się na leczenie w warunkach, które jego zdaniem, pacjenta zdaniem nie, nie będą odpowiednie. Wracając na grunt pracowniczy, trzeba powiedzieć tak, że nikt przez spółkę, a ciągle to monitorujemy i zabiegamy, z przyczyn pracodawcy, czyli nie został zwolniony. Dzisiaj personel szpitala to jest ponad dwieście osób, sto trzydzieści osób zatrudnionych na umowach o pracę. Dbamy o to, żeby pracownicy mieli, personel szpitala miał pracę, a jednocześnie jeżeli by miało dojść do korekt, to żeby to było jak po prostu jak najmniejszą stratą.
Ale nie wykluczacie Państwo zwolnień, bo wiem, że spółka ich nie wyklucza.
Nie można do końca tego wykluczyć, ale myślę, że co trzeba podkreślić, że dzisiaj spółka zrozumiała, że warto jest w pierwszej kolejności utrzymać dotychczasowy profil, otworzyć nowe oddziały, również ze względu na wartość kontraktu, która jest przychodem dla spółki, a jednocześnie powoduje, że zabezpieczamy medycznie dotychczasowym profilem mieszkańców i otwieramy nowy, nowe, nowe oddziały, ale później również trzeba powiedzieć, że personel szpitala w Połczynie Zdroju jest personelem bardzo dobrym, doświadczonym i również będzie dochodziło do naturalnych odejść na emeryturę i chcemy właśnie, żeby nie było zwolnień nadal, ale ewentualne korekty w zatrudnieniu z jakąś alternatywą zatrudnienia w, na innym chociażby oddziale. Mamy blisko sześćdziesiąt pań pielęgniarek i za, żadna z pań pielęgniarek nie była objęta jakimś zapytaniem w perspektywie ewentualnych zwolnień, jak również panie położne. Dbamy o to, wiemy, że to jest cena, niepokój transformacji, ale chcemy, żeby to było jak najkorzystniej, po pierwsze dla mieszkańców Połczyna i żeby szpital, bo szpital dla nas jest jednym z priorytetów i dla Połczyna Zdroju i ten szpital będzie. Dzisiaj jest w wariancie operatorskim, spółka musi się z tego wywiązać. I pro...
W jakim kształcie będzie, panie starosto? Do tego tematu mam wrażenie jeszcze nie raz będziemy wracać, a na dziś musimy już kończyć. Roman Kozubek, wicestarosta powiatu świdwińskiego, był dzisiaj gościem porannego wydania Studia Bałtyk. Dziękuję, panie starosto.
Ja również dziękuję.
Gość Studia Bałtyk.